Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem sedno zamieszania. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego lutego.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dziś jesteśmy na G cztery Skinsie. No i co? Dziś pobawię się metodą isamu. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie w dniu dzisiejszym. Więc tak, e, pamiętajcie o najlepszym kodzie. Kod WOWKAETY dodaje wam pięć procent więcej przy doładowaniu i skrzyneczkę Milspec na start, więc to jest jak najbardziej super sprawa. No i zaczynamy metodą isamu może od najtańszej skrzyneczki mm, z eventu. Kto nie zna metody isamu, dzisiaj pozna. Ostatnio troszeczkę używamy, kiedyś używałem jej pewnie trzy cztery lata temu dosyć często, teraz rzadziej, więc to taki powrocik. Ma swoje przebłyski, ma swoje przebłyski na pewno. Więc tak, udało nam się zdobyć taką P dziewięćdziesiąt, więc taki skin już powinien z nami zostać. Hmm, tylko wiadomo, to jest seria do kosy, więc różnie może z tym być. Też dodatkowo, znaczy chciałbym po prostu zrobić kosę w ten sposób. Na razie to zostaje. No i skin jest wart więcej niż sama skrzyneczka, więc otwieramy teraz dwie skrzyneczki. No i suma skinów również musi przewyższyć e, wartość dwóch skrzynek, więc zobaczymy, czy ponownie się uda to zrobić. Nie, tym razem nie, nie udało się, tego się pozbywamy. Lecimy czegoś poszukać. Ogólnie, z tego co pamiętam, kategoria tylko jedna strata spisywała się naprawdę bardzo, bardzo dobrze w przypadku tej serii, więc również i dziś spróbujemy sobie właśnie w tej kategorii wykorzystać tą metodę. Więc tak, pierwsze otwarcie, e, sprawdzamy, co tutaj ciekawego nam poleci i chyba nie może, nie, to już jest spoko skin, okej, jak najbardziej, więc zostaje z nami. Teraz dwie skrzyneczki klikamy. Mm, dwanaście złotych kosztuje nas otwarcie dwóch skrzynek, Azur. No i tutaj tak kurde, jeden spoko skin, jeden nie. No ale obu się pozbywamy, resetujemy znowu do pierwszej skrzyneczki. Ciekawi mnie, do którego poziomu uda się nam dzisiaj dobić najdalej. Z tego co pamiętam, w jednym z ostatnich odcinków z tej metody to naprawdę dobyliśmy nad piąty poziom i to kilka razy, więc naprawdę dużo szczęścia mieliśmy. Dziś o tym się przekonamy, czy te szczęście nam dopisuje, czy nie. Kurczę, coś tutaj nie do końca nam wychodzi. Nie weźmy sobie Mozbiego, droższa skrzynia, ale też skiny są ciekawsze, ale na C Z też są bardzo duże szanse w sumie. No ale dobra, spróbuję. Jak w wypadku tej skrzyni wyjdzie, no to jest naprawdę mega dobrze, no bo skrzynki na C Z są naprawdę potężne. Że taka C Z się pojawi, no to ile tam jest? siedemdziesiąt jeden procent, tak? Przed chwilą patrzyłem, siedemdziesiąt jeden procent, więc naprawdę bardzo dużo. Większość skrzyneczek z tej kategorii ma zdecydowanie niższe szanse na to, że pojawi się właśnie najgorszy skin, no ale to na pewno wynagradza też mocą skinów dostępnych. No doleci czy nie doleci do kałaszka? Zielony laminat, zielony laminat, moi drodzy.
Sprawdźmy tego zielonego laminata. Uuu, byłoby fajnie. Byłoby naprawdę fajnie. Nie no, ostatnia szansa. Wcześniej tylko, ta, tylko jedna strata. O, coś się stało, coś się stało, moi drodzy. No i coś wypadło, okej. Może nie górna półeczka, ale coś wypadło. Dobra, drugi poziom został odblokowany, więc zobaczmy, jak pójdzie nam na drugim poziomie. Miejmy nadzieję, że to będzie pierwsze przebicie do trzeciego poziomu. Absolutnie nie.
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od jednego do pięciu.
Więc kategorię tylko jedna strata odpuszczamy. Ja chciałbym zobaczyć na The Same. The Same jak isamu sobie poradzi. Eee, The Same, dajmy skrzyneczkę Analogy. siedem sześćdziesiąt, pierwsze otwarcie, zobaczmy. O, ho, ho, jest spoko skin. Jest naprawdę bardzo, bardzo spoko skin. No może nie w tym stanie, kurczę. Czemu nie ma innego stanu w tej skrzyni? Nie ma, no jest tylko field tested, kurczę. Spodziewałem się lepszego stanu, ale jak najbardziej ten skin jest ok, więc drugi poziom został odblokowany. Zobaczymy, czy trzeci poziom również. Chyba tak, no nie? Eee, czternaście, sześćdziesiąt, nie, koszt skrzynki, no minimalnie. Minimalnie naprawdę zabrakło tym razem, żeby odblokować kolejny poziom, więc damy jedno, jeszcze jedną szansę dla skrzyneczki Analogy. Jeśli to również teraz, nie, no nie poszło, więc teraz skrzyniami, na którymi się oprę, weźmiemy z... O, z naklejką może być fajne, naprawdę bardzo fajnie to może wyglądać na naklejce. Co ciekawe, dzisiaj maksymalnie drugi poziom odblokowaliśmy, więc dużego szczęścia niestety nie mam dziś, no ale miejmy nadzieję, że to się odmieni, że to po prostu tylko takie rozpoczęcie i zacznie się dopiero teraz to wszystko rozkręcać i po prostu skręcać na dobre tory, zbaczać. Mm, niestety ponownie między dwoma spoko naklejeczkami, bo to jest namiocik holo, więc on już jest jak najbardziej ok. Kurde, czy ja naprawdę... No jest pierwsza naklejka, ok, poziom drugi został odblokowany. Miejmy nadzieję, że i trzeci. Proszę, trzeci poziomie, odblokuj się, bo nie widzieliśmy jeszcze dzisiaj trzeciego. Bardzo bym chciał. dwadzieścia, trzynaście, no kurde, minimalnie, no. Znaczy minimalnie, no niedużo. Dodge. Okej, jesteś mocniejszą skrzyneczką, tu jest sześćdziesiąt pięć procent, więc naprawdę też dużo na tą najgorszą naklejkę. Ale ja wierzę, ja wierzę, że teraz za te wszystkie niepowodzenia aktualnie dropi nam fajna naklejka. Super, super, dziękuję. Mm, zwiększamy poziom do drugiego. Znaczy, kurde, jak na tamtą skrzyneczkę za dziesięć złotych byłoby super, na tą powiedzmy udało nam się tyle, że odblokować kolejny poziom. I to tyle. Ona jest chyba w ogóle, no właśnie, to jest w ogóle druga yy, najtańsza naklejka yy, w tej oto skrzyneczce. Okej, lecimy z poziomem numer dwa. Isamu, dawaj, wbijamy do tego poziomu trzeciego, już nie mogę się doczekać. No i to będzie chyba za słaba naklejka, żeby wbić poziom trzeci. Niestety tak, niestety tak.
Mm, teraz powiem wam szczerze, nie wiem, na co możemy tutaj przełożyć metodę Isamu. E, czy zrobić na przykład all-inowe skrzyneczki pięćdziesiątki? No też się zdaje spoko opcja, no nie? Tylko te moje szczęście dzisiejsze to jest naprawdę masakra, bym wam powiedział. Więc dobra, zacznijmy sobie. E, dziesięć osiemdziesiąt, e, pięćdziesiąt procent. O, jest fajny, bo jest StatTrak. Jest fajny, bo jest StatTrak. Więc, jaj, kozak. Kozak, okej. W przypadku skrzyni z Water Elementalem naprawdę tutaj dużo szczęścia się ukazało, bardzo dużo, bo to jest chyba najmocniejszy Glock, tak jest, to jest najmocniejszy, jakiego można w ogóle trafić w tej skrzyneczce, od razu go trafiamy, więc to jest może ta skrzynia, która zatrybi tutaj, no i zacznie naprawdę mocno działać. Więc kontynuujmy to i drugi poziom klikamy. Dru, proszę, odblokuj się trzeci, naprawdę cię bardzo proszę, po tej fali niepowodzenia w końcu pojawi się trzeci poziom. W odcinku tym z metody Isamu pierwszym albo drugim, jak nagrywaliśmy, kurczę, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty poziom wjeżdżał konkretnie. No tutaj niestety nie, niestety nie, dobra. Ale troszeczkę skinów ciągle zbieramy, to trzeba mieć też pod uwagę, e, że ciągle zbieramy skiny do ekwipunku, więc coś tam cały czas jest, coś tam się dla nas ukrywa. Okej, dajemy sobie teraz dwa. Teraz, teraz się odblokuje, zobaczycie. I nawet StatTrakowe Water Elementale. Nie, kurde, StatTrakowy byłby wystarczający. No ten jest ze StatTrakiem, ale to jest dużo, dużo za mało. Ostatni raz, ostatni raz na tej skrzyni. I jeszcze jeden ze StatTrakiem. Niestety nie, niestety nie. Zobaczmy, jak nasza sytuacja w ogóle się prezentuje w aktualnym momencie, bo trochę tych skinów jednak nadropiliśmy. To wszystko jest do tej P dziewięćdziesiąt. To jest to, co zdobyliśmy dzisiaj właśnie z metody Isamu. Jest to sto sześćdziesiąt siedem złotych warte wszystko. Więc mniej niż mieliśmy na starcie, ale nadal nie jest tragicznie na pewno. No da radę coś, jakąś ciekawą bitwą, taką wykminioną coś ogarnąć. Nie wiem, naklejkowa cztery i dajmy cztery dodge. Gdzie są dodge? Dodge są po dwadzieścia. Nie, tutaj są dodge, więc dajmy sobie cztery, to jest sto dwadzieścia. Na trzech graczy. Dosyć mocna, trzyosobowa, więc to jeszcze dodaję tej bitwie. Czteroosobowej raczej nie chcę. No bo to czteroosobowa, powiedzmy tak, jeśli to nam nie wyjdzie, no to odbędzie się jednak ta czteroosobowa. Ja to troszeczkę tak można też powiedzieć głupio robię, no bo ja zawsze prawie to samo robię, no ale to wychodzi. O, pyka dziewięć siedem, kurczę, kojarzę, kojarzę, tutaj na pewno często z nami być, bitwy toczy, widujemy się tutaj, więc zaczynamy, zaczynamy. Bitwa naklejeczkowa. osiem skrzyneczek z naklejeczkami, ta cztery za te dziesięć złotych, no i cztery skrzyneczki za dwadzieścia, więc tak będzie się prezentowała po prostu ta bitewka.
No i zobaczmy. E, zaczynamy oczywiście od tej tańszej skrzyni, czyli powiedzmy o Fnatic siedemnasty rok, no nie jest to piętnasty, no nadal dosyć spoko, naklejka piętnasty rok, słuchajcie, aj kurczę, S L S L jeden nie jest tyle wart, o ta będzie super, ta będzie super, no i jest, elegancko. Mamy prowadzenie, coś się dzieje, moi drodzy, coś w końcu się dzieje, ponownie dobra naklejka. Coś się w końcu zaczęło dziać w tym dzisiejszym odcinku. Metodę Isamu odstąpiliśmy i nagle może... Dobra, nie przechwalajmy, bo jeszcze mamy przed sobą najmocniejsze skrzynie. Wypada ta druga najsłabsza naklejka, ale ona jest zdecydowanie lepsza od tej najgorszej, więc i tak trzeba się z niej cieszyć. Mamy kolejną dobrą naklejkę, moi drodzy. Szczęście powróciło po odpuszczeniu metody Isamu na naprawdę bardzo, bardzo dobre tory. No i zobaczmy, ile są warte skiny z tej oto bitwy. trzysta dziewięćdziesiąt cztery złote, debeściakiem faktycznie w tym momencie nawet sam bym się określił, więc osiem, osiem, szesnaście, dwadzieścia cztery, no to nie, dobra, dwadzieścia cztery i to będą dwie strony, to będą dwie strony skinów. Zaznacz, sprzedaj, zaznacz, sprzedaj. No i patrzcie na tą sytuację. Czy ona nie jest piękna? No oczywiście, że jest. Oczywiście, że sytuacja aktualnie jest piękna. Droga do kosy się naprawdę przed nami otworzyła. O tak, tak. Wowka, bierz kosę. To tak wygląda. No brakuje nam jakieś sto osiemdziesiąt, czekajcie, pięćset, pięćset sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt, coś takiego. pięćset sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt mm, kosztuje skrzyneczka z kosą. Ja niestety zawsze to zapominam. No ale mniej więcej wiem, mniej więcej wiem. Nie wiem, czy jeśli naklejki tak super poszły, nie damy im kolejny raz szansy, wiecie? Ale czy to musi być all-in? No właśnie nie musi. Nie musi być all-in w tym wypadku. Czekajcie, tamta bitwa była za ile? Czekajcie, sto dwadzieścia, tak? sto dwadzieścia. Brakuje nam jakby powiedzmy stu sześćdziesięciu. No i na trzy osoby, no dobra, na trzy osoby jak najbardziej to może się udać. Jak najbardziej może się to udać. Dajmy jak najwięcej szans na to, żeby faktycznie ta koska się dzisiaj pojawiła. Wbija do nas już pierwszy przeciwnik. Będę tutaj czekał do czterdzieści, klasyczny, znaczy nie, to nie, dobra, nie mówmy klasycznie, bo ja różnie to w sumie klikam. czterdzieści, okej, dobra. Przywołanie bota, jeśli ktoś jeszcze dąży dobić, jak najbardziej, ja zawsze zapraszam. O, patrzyłem teraz, czy kamerka się nie zacięła, nie zacięła się. Czasami ja coś rozłączę, tak samo jak mikrofon. Nie, muszę sprawdzić, że ten hub U S B coś nie ma w sobie, że, że on czasami nie łączy. A kamerka ma takie coś, że jak ona się jeszcze rozłączy i od nowa się podłączy, to ona się zatnie. Trzeba dezaktywować i aktywować. Dodatek zaczyna od potężnej naklejki, bardzo potężnej. No i nie odpuszcza, bo nadal idzie samymi dobrymi naklejeczkami. Nie może być ciężki do przebicia, ale jeśli byśmy go przebili, to kurde, no to mamy koskę i walczymy jeszcze o kolejną.
Adek, odpuść, proszę. Okej, trafiamy teraz najlepsze możliwe naklejki z Aspiration, niszczymy Adka i gościu jest w szoku totalnym. Co tutaj się odwaliło, że Aspirationami rozwaliliśmy jego przemocną naklejkę, którą utrafił. To jest jego tak na, naprawdę jedyny mocny traf, to jest to właśnie ta naklejka. W sumie ja to żadnego nie, nie mam dobrego trafu, więc się nie będę odzywał. Tutaj jeszcze Henry coś tam powiedzmy raz w czas trafia. Ja totalnie nic, ja totalnie nic, jestem zerem w tej bitwie. No i tak to się zakończy. No zobaczcie, zobaczcie na moją wartość skinu. Przecież ja tutaj nic nie wniosłem. Jakby mnie tutaj nie było, to totalnie by się nic nie zmieniło w kierunku tego, co praktycznie zdobył zwycięzca. dwieście siedemdziesiąt osiem, więc nadal szanse na kosę są potężne. Tylko komu damy te szanse, żeby je wykorzystał jak najlepiej? Myślę, że nie wiem, box stop metoda, a może byśmy poszli w water elementale, które też dosyć spoko dropiły przy metodzie Isamu. Czy jednak pójść coś innego? Naprawdę, jest tyle możliwości, że aż ciężko wybrać drogę, którą chcemy podążać. Nie wiem, na przykład to plus to, nie wiem, takie kombo, no nie? Party Mix, bardzo też stara skrzyneczka, tylko aktualnie ma e, zmieniony wygląd, dwieście siedemdziesiąt osiem, dwa złote brakuje, czyli trzydzieści osiem, czy nie, dziesięć, to o to może być, to może być, albo Robeliniego damy sobie, nie? No ja skrzynię Robeliniego dawno nie otwierałem, więc jak najbardziej kliknę i to jest dwieście siedemdziesiąt sześć, czyli jeden na jeden o kosę może być ciężko, no trzy osoby muszą być, trzy osoby muszą być, żeby ta kosa jednak była pewna do zdobycia, no nie, w przypadku zwycięstwa dosyć pewna, no nie, no bo to stu procent nigdy nie ma. Myślę tak osiemdziesiąt do osiemdziesiąt pięć procent na to, że po takiej zwycięskiej bitwie można iść otworzyć skrzyneczkę z koso bezpośrednio, więc klikamy przywołanie, ja dłużej nie czekam, bo jest to możliwe, że os-, nie no, to i tak będzie, chociaż nie, nie jest, nie będzie, jeśli zwyciężę i otworzę skrzynię z kosą i mi zostanie, to ja będę walczył o kosę numer dwa, więc okej, nie wiadomo w sumie. Mm, Ensure, skrzyneczka, dos-, już mocna, po prostu już mocna skrzynia naklejkowa to już jest. No i widzę, że to są słabe naklejki. To są naprawdę słabe naklejki jak na to skrzynię. No ale ma jeszcze dwie szanse. Ma jeszcze dwie szanse, że to jest coś mocnego, co ja trafiam. Na tą skrzynkę totalny średniak, ale przynajmniej lepiej niż moi przeciwnicy. Teraz to może jest takie super mega. Jest, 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 jest. Mamy super naklejkę. Proszę, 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 Fate. Więc też będzie super stanie w Factory New nawet. Więc koska chyba jest nasza, koska chyba jest nasza. Nie można tego zepsuć, nie można tego zepsuć. Party Mix i Robalini, proszę was, nie zepsujcie mi tego odcinka. E, ponownie bardzo... Ej, będzie szansa na drugą kosę, będzie szansa na drugą kosę, uwierzcie mi, tu jest naprawdę mega potencjał na drugą kosę. Tak mi się przynajmniej wydaje, zobaczmy, tak jest, jest gigantyczny potencjał na to, że koska numer dwa się pojawi. siedem, siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden skinów, yy, czyli tak, sprzedamy stronę Mm. Pierwszą, to czekajcie, tylko czy to, to są te, okej, to są te skiny. Mamy, pozbyliśmy się dwanaście, czyli tutaj będzie dziewięć skinów jeszcze. To będzie sześć, siedem, osiem, dziewięć. Okej, dziewięć skinów, sprzedaj. No i okej, mamy to, mamy to, więc pierwsza skrzynia z kosą jest nasza. Okej, metoda Isamu się nie pokazała dobrze, ale za to skiny, które zdobyliśmy z tej metody, już za to tak, już za to tak. Zobaczmy, jaka kostka ostatnio fejdzik był, może i tym razem coś ciekawszego, bajonet bardzo blisko. Są obdrapane Shadow Daggersy, foreściki, więc tak by wyglądała pierwsza kostka, a my mamy praktycznie tyle samo na kolejną bitwę. I to będzie bitwa już właśnie totalnie naklejkowa ze skrzyneczką Ensure. Eee, ona jest tutaj, okej. Wjeżdżamy ile możemy, czyli tutaj też nam pięć złotych przybraknie. Eee, czyli o Robeliniego niestety braknie, covert niech będzie sobie, okej. To będzie taka bitwa. Również trzech graczy, również trzech graczy, bitwa o kostkę numer dwa, również myślę, że może być bezpośrednia, o ile yy, wypadną odpowiednie naklejki, czyli te bardzo, bardzo fajne. No i co? Yy, idziemy z tym, moi drodzy, zerkamy sobie tutaj, co tutaj się dzieje. Yy, za chwilę to startujesz, boty do nas dołączyli, żaden gracz, ale bociki jak najbardziej są chętne, yy, więc rozpoczyna się to ta batalia. Fnatic dwa, osiemnaście, ale i tak, i tak super, i tak super, i tak super, jak najbardziej. Nie wiem, co to za gwiazdeczka, raczej nie jest najmocniejsza, no ale przeciwnicy też nic cudownego nie dropnęli. Flow, ej, to była potęga czy nie? A, mocna, mocna faktycznie, więc ja nadal prowadzę to. Co ciekawe, tutaj mamy trzydzieści sześć, kurde, na razie bez tych bardzo mocnych naklejek, powyżej stówy, czy moja jest? Nie, trzydzieści siedem. I okej, ostatnia, ostatnia, ostatnie naklejki w dzisiejszej bitwie. Moja jest lepsza od pozostałych. Zobaczymy, jak kowercik będzie wyglądał. Jest, o, Hyper Beast, super, super. Zobaczymy, czy jest koska, czy nie ma. Jest koska, czy nie ma. Jest oczywiście koska numer dwa, moi drodzy. Również tu było siedem skrzynek, czyli jest dwadzieścia jeden skinów, które zdobyliśmy i które pozwoliły nam zdobyć kosę. Więc ja pierdzielę, jak ta metoda Isamu, zobaczcie, się rozwinęła, że już myślę, że dużo osób nie skreśliło. Powiedzieli sobie, kurczę, on tutaj nic nie zrobi, on przegrał, a zobaczcie, jak wszystko tutaj się odwróciło na moją stronę. Zobaczmy, jaka będzie kostka numer dwa, więc totalny kozak. Jeszcze zostaje szansa numer trzy, już minimalnie mniejsza niż w wypadku tamtej poprzedniej, ale nadal to są duże szanse, w których można zgarnąć sobie kolejną kostkę, więc mamy dwie, sto dwadzieścia dwa złote.
Nie wiem, czy nie walić również naklejki, wiecie? To jest coś, co mnie tak wynagradza, że ja chyba nie odpuszczę tego do końca. Nie odpuszczę tego do końca. To jest skrzynia, która działa, więc również tylko czterech graczy. Teraz jest czterech graczy, bo również chcę atakować bezpośrednio właśnie w samą skrzyneczkę z kosą, no nie? Więc jedziemy z tym, jedziemy z tym, moi drodzy. To jest nasze zwycięstwo, miejmy nadzieję. trzy, dwa, jeden, zero. Odpala się bitwa mega ważna, powalcząca o trzecią kostkę. Dawno trzech nie zdobyliśmy. Nie, to tak jakby metoda isamu, no nie? <clears throat> Tylko że bitewno, wygrywamy bitwę. Znaczy, no, no dobra, dobra, to tam taka dziwna trochę rozkmina. W sumie nie, bo to inaczej w sumie działa. No robimy cały czas takie same bitwy z tą samą skrzynią i one faktycznie działają. Zobaczmy, ostatnia Fnatic, więc będzie mocna, ale raczej nie zwyciężymy tego. Czy zwyciężymy? Ponownie zwyciężyliśmy, ponownie zwyciężyliśmy, do kostki brakuje. Na pewno do kostki brakuje to sporo, no ale znowu zwycięstwo jak najbardziej. I to bitwa w ogóle e, czteroosobowa. Zaznacz sprzedaj, to chyba wszystko, no nie? Tak jest, trzysta czterdzieści dziewięć, więc tutaj jest trzyosobowa bitwa. Ponownie, z... to jest moja nowa ulubiona skrzyneczka, to jest moja nowa ulubiona skrzyneczka, która mi, ja pierdzielę, ża- dawno żadna skrzynia nie działała dla mnie tak korzystnie, jak właśnie ta. Jak właśnie ta, czekajcie, damy sobie Alochę i się, o nie, kurczę, Alocha się minimalnie nie zmieści, więc z double downa sobie wrzucimy. Trzech graczy, klikamy, kolejna. Myślę, że to może być ostatnia bitwa. Okej, poczekałem sobie dłuższy czas, jak widzicie tutaj. Mm, jeszcze będą mieli chwilę czasu, żeby dołączyć, um, jak będą boty dołączać, więc jeszcze trochę tego czasu zostaje. No prawie minutę, prawie minutę czekaliśmy tak jakby mm, przed startem. Niestety przeciwników nie ma. Chyba się boją mnie. W rękach właśnie są magiczną skrzynią. O, flow będzie lepszy, flow będzie lepszy, już to było widać. Ale nic straconego, moi drodzy. Poczekajmy do końca i niech się to rozkręca. No niestety nie najsłabsza naklejka chyba. Gwiazdeczka jedenaście, no to już widzieliśmy u przeciwnika. Na razie bez szału, na razie bez szału, ale spokojnie. Poczekajmy do samego końca, zobaczymy, co tutaj jeszcze może się wydarzyć, bo są jeszcze te naklejki, takie nie wiem, co to totalnie jest, ja pierdolę. Mamy, słuchajcie, kostkę numer trzy. Mamy kostkę numer trzy, tak jakby z metody isamu. Nie wierzę, że oni to przebiją. Naprawdę nie wierzę, że oni to przebiją. Ja już myślałem, że to będzie ostatnia kosa. Totalnie ostatnia. A tutaj siadają nam te bitwy. Na metodzie isamu tyle co nieszczęścia mieliśmy dawno czegoś takiego nie widziałem. O kurde, czekajcie, już tutaj patrzyłem. Tysiąc... Ej, jest taka mocniejsza skrzynia z kosą. Ja jej, znaczy musimy, nie, nie ma chyba. Zaraz zobaczymy, zaraz zobaczymy, czekajcie, dziewięć skinów, dziewięć, dziewięć, trzydzieści, nie, dwadzieścia siedem skinów, dwadzieścia siedem skinów, czekajcie, czyli tak, A dobra, będzie widać do kosek. Będzie widać do kosek. Mm, ile to jest? Zaraz, czekajcie, poszukam. Tak jest, dobrze pamiętałem, stać nas idealnie na Luxury Knife'a, czyli tutaj są zdecydowanie lepsze koski niż w poprzednich i tutaj te koski są easy do przebicia, czyli zdobędziemy dwie średnie kosy i mam nadzieję, że trzecią super potężną. To nam da takiego kopa na G cztery Skinsie, słuchajcie, że w kolejnym odcinku będziemy mogli zrobić coś zdecydowanie grubszego niż normalnie. No i co? Mm, takie mamy kosy, takie mamy kosy. Zobaczmy, co mi tutaj wypadnie. Trzymamy kciuki oczywiście o górną półeczkę. Gamma Doppler, Karambit Lore, Bayonet Fade, M dziewięć Slaughter, no i M dziewięć Bayonet Lore. Więc klikamy i zobaczmy, jaka kosa nam dzisiaj jeszcze poleci. Kurczę, no, no jak na takie koski raczej kozacka to kosa nie jest, chociaż i tak jest super, i tak jest super, bo zdobywamy trzy naprawdę potężne kosy, moi drodzy. Podoba mi się to, podoba mi się to. Dziękuję wam bardzo za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.